Wiem, co chcę, ale nie wiem, od czego zacząć, bo już długo pracuję w jednej firmie, teraz chcę zmiany zawodowej, no i jak tu ruszyć z miejsca? To jest wątek, który pojawił się ostatnio we wiadomościach na moim Facebooku i postanowiłam na to odpowiedzieć, ponieważ wielokrotnie słyszałam to pytanie, więc być może nurtuje i Ciebie. Więc od czego zacząć? Podam krótki przepis. Zaczęłabym od sprawdzenia, czy na pewno wiesz, co chcesz. Bo bardzo często miewam takie rozmowy, właśnie wiem, co chcę, ale nie wiem, od czego zacząć. I jak pytam, no dobra, to co chcesz, to się okazuje, że mamy nie do końca dobrze sprecyzowany nasz cel. Także zachęcam Cię, żeby teraz sobie to zapisać i zweryfikować, żeby się upewnić, czy na pewno wiesz, co chcesz, czy na pewno wiesz, w jakim kierunku dalej chcesz iść. Także możesz zatrzymać to wideo za chwilę, jak podam Ci instrukcję. Na tą chwilę możesz zatrzymać, żeby przygotować sobie długopis i kartkę, żeby mieć coś do notowania i w praktyczny sposób od razu przejść przez kroki. Skąd wiemy, że wiemy, czego chcemy, <laughs> że mamy dobrze postawiony cel? Z punktu widzenia operacyjnego szukania pracy, taki dobrze postawiony cel zawodowy powinien w sobie zawierać co, gdzie i z kim. Najczęstszym, najprostszym elementem, dosyć oczywistym dla nas jest aspekt co, czyli jakie to stanowisko, tak mówiąc bardzo powszechnie, jaki rodzaj pracy chcesz wykonywać. Natomiast czasami stanowiska nie obrazują w pełni tego, co chcemy robić, dlatego precyzując to swoje co, warto też zwrócić uwagę, czy jest jasne i klarowne w tej nazwie stanowiska, rodzaju pracy, jakkolwiek sobie to nazywamy, czy jest powiedziany zarówno poziom stanowiska, jak i obszar tego stanowiska. Czy jest absolutnie jasne, co to jest. I tutaj są najczęściej dwa aspekty. Poziom i obszar. Czyli czy to jest jakiś poziom wyjściowy, juniorski, specjalistyczny, ekspercki, może liderski, może chcesz być dyrektorem, może jeszcze wyżej, prezesem, CEO. Więc tutaj jedno to jest poziom tego stanowiska, a drugie to jest obszar, w jakim obszarze na przykład chcesz być dyrektorem, czy chcesz być dyrektorem finansowym, czy może dyrektorem do jakichś innych spraw. Określ to jak najdokładniej. Niektóre nazwy są klarowne i wiemy to z góry, w samej nazwie jest to jakby zawarte, ale często bywa tak, że my się kierujemy też takim ukrytym założeniem, które dla nas jest jasne, a dla innych nie. I teraz, kiedy my zaczniemy wychodzić na rynek pracy i szukać, nawet wśród znajomych mówić, czego chcemy i prosić o polecenia, no to będzie to uruchamiało zupełnie różne wyobrażenia, skojarzenia i też mniej lub bardziej trafione oferty pracy.
Jeśli będziesz mieć bardziej dokładnie określony cel, będzie Ci łatwiej przeczesać ten rynek, dostosować swoją autoprezentację w aplikacjach, na rozmowach i wszędzie indziej. Ale dopiero powiedzieliśmy o co. Jest jeszcze aspekt gdzie, który również pomoże Ci w tym wszystkim, bo korzyści, o których mówię, jakby dotyczą całościowo dobrze określonego celu. Więc aspekt gdzie zakłada, że masz określoną branżę, rodzaj organizacji, miejsce, może być też sektor, wszelkie tego typu parametry. Co bardziej obrazowo powie, ok, chcę być dyrektorem finansowym, ale w jakiej branży, w jakim rodzaju organizacji. Zarządzanie finansami może się bardzo różnić w małej organizacji w porównaniu do wielkiej korporacji. Więc może być inna sprawozdawczość finansowa, może być zespół do tego, też branża może wnosić określone przepisy, które musisz znać. I oczywiście określenie w ten sposób celu to nie znaczy, że Ty po prostu nie jesteś w stanie rozwinąć się w wielu różnych kierunkach jako dyrektor finansowy, tak? Natomiast teraz zakładam, że szukasz pracy, a niekoniecznie chcesz budować wielki plan rozwoju, więc z punktu widzenia operacyjnego szukania pracy, im dokładniej określić to, co chcesz, tym po prostu łatwiej będzie Ci to zdobywać. Oczywiście też, jeśli masz precyzyjnie ustalony cel, to będzie Ci łatwiej zweryfikować, czy masz lukę kompetencyjną, czy nie, czy trzeba się czegoś douczyć, czy nie. Natomiast tutaj chodzi o te korzyści zdobywania pracy, autoprezentacyjne. To nie znaczy, że się nie nadajesz do żadnej innej pracy. Chodzi po prostu o to, żeby szybko to zrobić i wykorzystać też najbardziej skuteczne metody szukania pracy, inne niż oferty. Jeśli szukasz przez oferty, to możesz sobie myśleć, no ale przecież właśnie, jakie inne metody, ja szukam głównie przez oferty. Natomiast no wyobraź sobie, że do tej pory zdobywałeś czy zdobywałaś pracę przez oferty, a są jeszcze skuteczniejsze metody, także możesz szukać przez oferty. Natomiast dzięki określonemu dobrze celowi możesz uruchomić też metody, które przyspieszą Twoje poszukiwania, czy też dzięki którym odkryjesz takie ukryte wakaty i będziesz pierwszy czy pierwsza w kolejności. Tak więc powiedzieliśmy o co, powiedzieliśmy o gdzie. Jest jeszcze aspekt kto, natomiast niejednokrotnie on się łączy z tym gdzie. Tak? Gdzie będzie środowisko, co to są za ludzie, kim są ludzie, z którymi chcesz pracować. Często to dyktuje nasze gdzie, czyli ta nasza branża, tak? Określa bardzo mocno, z jakim typem ludzi mamy do czynienia. Więc tak dla uproszczenia to są te trzy kryteria, które warto sobie spisać. Także zastopuj, zapisz zgodnie z tymi wytycznymi, o których powiedziałam. I będziesz widzieć, czy masz to wszystko, czy to jest jasne, czy jak mówisz o tym znajomym, to oni wiedzą, do jakiej pracy mają Cię polecać, czy raczej to, z czym wracają, to jest nietrafione. Oczywiście może być tak, że nie mają dla Ciebie kontaktów i poleceń, ale często jest tak, że po prostu znajomi nie rozumieją, czego chcesz. Więc taki prosty test możesz zrobić też na swoim dziecku, <laughs> jeśli je masz, albo jakimś zaprzyjaźnionym.
I zapytać, czy dla dziesięciolatka to jest jasne, co Ty robisz, czy też nie. Jeżeli jest, to masz dobrze raczej określony cel, jeżeli nie, to nie. Dla przykładu, programista IT. Wiemy niby, że taki jest popyt na tą pracę i praktycznie wszędzie jest potrzebna. I mogłoby się wydawać, ok, programista IT, mamy zawód, mamy IT, czyli niby branżę, ale moim zdaniem to jest dość szeroko postawiony cel. Jeśli jest Ci obojętne, w jakiej branży pracujesz, no to ok. Natomiast dalej, z punktu widzenia zdobywania pracy, możesz mieć utrudnione zdobywanie. Dlatego ja Ci proponuję dookreślić, ok, jaka działka IT jest dla Ciebie szczególnie fajna, bo można pracować w firmach typu agencja, można wewnątrz, można w typu studio, jeśli chodzi chociażby o wielkość, można programować oprogramowanie ERP dla bankowości, dajmy na to, ale można na przykład tworzyć gry komputerowe i to będzie zupełnie inna praca, zupełnie inne środowisko. Więc proponuję się zastanowić, na którym środowisku, na którym rodzaju pracy, specyfice pracy najbardziej Ci zależy i wtedy zrobić taką kampanię szukania pracy pod ten konkretny cel, na którym Ci zależy. I jeżeli będziesz iść pod programistę IT, powiesz to znajomym, że chcesz być programistą IT, no to pewnie podeślą Ci jakieś kontakty, bo wiele osób potrzebuje programistów IT. No ale później będziesz chodzić na rozmowy i może się okazać, że no, są jednak bardzo zróżnicowane oferty. Więc to się będzie bardzo różnić i Ty będziesz musiał zweryfikować tę ofertę, przeczesać ten rynek, przygotować się do bardzo różnych rozmów. A jeżeli określisz węziej ten cel, to będziesz mieć mniej drzwi do zapukania. Szybciej zweryfikujesz ofertę, szybciej namierzysz oferty, przygotujesz autoprezentację, czy to w aplikacjach, czy to na rozmowach. Będziesz się cały czas wcielać w podobną rolę i możesz wtedy wykorzystać te metody, o których mówiłam, jak bezpośrednie podejście do organizacji, czy networking środowiskowy. Jeśli nie masz celu, no to jest na zasadzie, no szukam pracy, poleć mnie. No dobra, ale do jakiej pracy mam Cię polecić? W czym jesteś dobry? Co Ty w ogóle chcesz robić? Nikt nie chce polecać ludzi, którzy no jakby sami nie wiedzą, w czym są dobrzy, no bo co? Nie są w niczym dobrzy, ja polecę i co? Spalę swój kontakt? Albo na przykład nie chce im się pracować w danej dziedzinie, no bo odejdą, tak? Chcemy polecać ludzi, którzy są dobrzy w tym, co robią.